Keczupiarek. Krzesimir, Krzesimir, keczup miłuje, ten chłopiec keczupem się delektuje. Ciągle i ciągle keczup aplikuje, on się w keczupie wprost lubuje, on się w keczupie rozkochuje. Do różnych pokarmów keczup aplikuje, różnym pokarmikom keczup on funduje. Krzesimir, Krzesimir, keczup miłuje, keczupem ten chłopczyk się delektuje, keczupem ten chłopczyk się delektuje. Chlap, chlapu, chlapu, chlap, chlapu, chlap. Łagodny keczup to keczup w sam raz. Łagodny keczup to keczup w sam raz. Krzesimir, Krzesimir, keczup miłuje. Keczupem ten chłopczyk się delektuje. Ciągle i ciągle on keczup aplikuje. On się w keczupie wprost lubuje. On się w keczupie rozkochuje. Keczup nie może być zbyt pikantny, gdyż bo inaczej zostanie wylany, gdyż bo inaczej będzie pożegnany i się Krzesimir mamie poskarży, i się Krzesimir mamie poskarży. Keczup nie może być zbyt pikantny, gdyż bo inaczej zostanie wylany, gdyż bo inaczej będzie pożegnany i się Krzesimir mamie poskarży. Że ten keczupik jest bardzo straszny, że ten keczupik jest niesmaczny. Krzesimir, Krzesimir, keczup miłuje, keczupem ten chłopiec się delektuje. Ciągle i ciągle on keczup aplikuje, on się w keczupie wprost lubuje, on się w keczupie rozkochuje. Do różnych pokarmów keczup aplikuje, różnym pokarmikom keczup on funduje. On się w keczupie wprost lubuje, on się w keczupie rozkochuje, on się w keczupie rozkochuje. Aplikuje keczup na tosty, wali keczupem na pomidory, wali keczupem w kotlet usmażony, wali keczupem w kompot owocowy. Keczup to dla niego istny narkotyk, on jest od keczupu uzależniony. Chlap, chlapu, chlapu, chlap, chlapu, chlap. Łagodny keczup to keczup w sam raz. Łagodny keczup to keczup w sam raz. Do różnych pokarmów keczup aplikuje, różnym pokarmikom keczup on funduje. On się w keczupie wprost lubuje, on się w keczupie rozkochuje, on się w keczupie rozkochuje.
Aplikuje keczup do sałatki, aplikuje keczup na salami. Wali on keczupem w sorbet lodowaty, wali on keczupem aż do przesady, wali on keczupem aż do przesady. Chlap, chlapu, chlapu, chlap, chlapu, chlap. Łagodny keczup to keczup w sam raz. Łagodny keczup to keczup w sam raz. Lecz skończył się w końcu keczup. Trzeba było to też kupić nowy. Poszedł Krzesimir do sklepu i przez przypadek kupił ostry. Kupił on keczup niezmiernie ostry. Kupił keczupik paskudnie ostry. On przez przypadek takowy kupił. Chciał on łagodny przecież kupić, lecz kupił bardzo nieziemsko ostry, bardzo pikantny i niełagodny. Bardzo pikantny i niełagodny. Taki on schował do swojej torby. Produkt do domku był zaniesiony. Produkt do domku został zaniesiony. W domku keczupem spryskał on tosty nowym keczupem, wcale niełagodnym, smaczek jedzenia brzydko niszczącym, smaczek jedzenia brzydko niszczącym, wobec jego gustu w ogóle niestosownym. W ogóle, w ogóle nieulubionym, wcale, wcale nieulubionym. Chlap, chlapu, chlapu, chlap, chlapu, chlap. Pikantny keczup nie jest w sam raz. Pikantny keczup nie jest w sam raz. Keczup nie może być zbyt pikantny, gdyż bo inaczej zostanie wylany, gdyż bo inaczej będzie pożegnany i się Krzesimir mamie poskarży. Że ten keczupik jest bardzo straszny, że ten keczupik jest niesmaczny. Keczup smakował jak pochodnia, żywo, żywo rozpalona. Przebiegła reakcja zmysłowa, prawie, prawie, że atomowa, prawie, prawie, że atomowa. Kiedy keczupu złego on skosztował, to się nim wcale nie delektował, to się nim wcale nie delektował, tylko on w sobie się zagotował, tylko on prawie, że zwymiotował, tylko on prawie, że zwymiotował. Zaczął się odruch, odruch wymiotny, krótko trwający, nader ulotny. Odruch się szybko, szybko zakończył. Jakoś nie powstały płynne wymioty, jakoś nie powstały płynne wymioty.
Przeszła na keczup chłopcu ochota, przestał on ciągle keczup aplikować, wolał bez keczupu pokarm. Przestał w keczupiku on się lubować, przestał w keczupiku on się kochać, przestał w keczupiku on się kochać. Chlap, chlapu, chlapu, chlap, chlapu, chlap. Nie można z keczupem przesadzać, nie można z keczupem przesadzać. Chlap, chlapu, chlapu, chlap, chlapu, chlap. Nie można z keczupem przesadzać, nie można z keczupem przesadzać. Chlap, chlapu, chlapu, chlap, chlapu, chlap. Różne keczupy mogą być w sam raz. Różne keczupy mogą być w sam raz. Chlap, chlapu, chlapu, chlap, chlapu, chlap. Różne keczupy mogą być w sam raz. Różne keczupy mogą być w sam raz.